Dzień dobry Państwu, Łukasz Prusak, portal Łuków TV. Gościem specjalnym dzisiaj przewodniczący AgroUnii, pan Michał Kołodziejczak. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry, witam.
Witamy. Z czym pan przyjeżdża dzisiaj do naszego pięknego miasta? Co pana sprowadza?
Budujemy nasz ruch, rozmawiamy z ludźmi, jeździmy po całej Polsce, spotykamy się i dokładnie to, o czym teraz powiedziałem, to nas tutaj, można powiedzieć, no, przygnało, to byłoby złe słowo, bo jesteśmy na zaproszenie naszych działaczy, którzy zorganizowali tutaj spotkanie. I robimy wszystko, żeby ludzie też poznali AgroUnię, żeby wiedzieli, o co nam chodzi i żeby uwierzyli, że jeszcze można coś zrobić, zmienić.
No właśnie, dzisiejsze spotkanie odbywa się pod hasłem Stop drożyźnie. To, co do tej pory zaproponował rząd Prawa i Sprawiedliwości, obniżka VAT-u na paliwo, na jedzenie, załatwia sprawę pańskim zdaniem?
No to jest takie przyklejanie plasterka na, powiedzmy, urwaną nogę i tu trzeba zrobić, żeby ta noga jak najszybciej odrosła, a nie żeby ją zaklejać plasterkiem. I niestety ja muszę powiedzieć, że rząd nie zrobił wiele, a tak naprawdę nie zrobił nic, bo to, co mógł zrobić, to mógł zrobić rok temu, 2 lata temu, żeby zapobiegać tej sytuacji. Jeżeli mówimy o nawozach, no to mógł też zrobić dużo wcześniej odpowiednie ruchy, żeby zabezpieczyć dla polskich rolników odpowiednią ilość nawozów w normalnej, przystępnej cenie, żebyśmy mogli jeszcze w tym roku normalnie funkcjonować.
Jesienią był protest tutaj pod Łukowem, pan gościł wówczas, rozmawiał z rolnikami. Tam główne postulaty, które były zgłaszane, główne takie bolączki życia na wsi, no to ta drożyzna, tak, właśnie nawozy, plus coraz mniejsza opłacalność produkcji. Proszę o kilka zdań na ten temat.
No co tutaj dużo mówić, opłacalność produkcji jest coraz mniejsza, a ja bym powiedział, ryzyko jest coraz większe, bo koszty są coraz większe. Każdy miesiąc czy każdy tydzień musimy rozpoczynać z dużo większym zasobem gotówki w portfelu, żeby móc go przeżyć do końca. To tak jak z nowym sezonem. Kiedyś wystarczyło mieć 10-20 tysięcy złotych w jakimś małym czy średnim gospodarstwie. Teraz okazuje się, że jak nie mamy setek tysięcy złotych na wruszenie w nowy sezon, to nie ma w ogóle czego szukać. I to jest problem, ale od tamtego protestu niestety my nie zauważyliśmy odpowiednich działań rządu. Został zmieniony minister. To też trzeba pokazać, że to było wynikiem działań AgroUnii, tych wszystkich strajków. Oni nie mogli już dłużej na to pozwolić, tylko że mamy już ponad 100 dni nowego ministra i znowu nic, wielka klapa. Żadnych działań, które mogły być podjęte i faktycznie miałyby wpływ na to wszystko.
Czego AgroUnia konkretnie się domaga, tak żeby rząd zrobił tu i teraz? O ile da się tak zrobić.
Oczywiście, że jest masa takich rzeczy tu i teraz. Ja bym chciał wiedzieć, ile spółki Skarbu Państwa, jaki mają koszt produkcji nawozów. Bo nie wiemy dzisiaj, kto na nas zarabia. Ja Śmiem tak się domyślać, że spółki Skarbu Państwa na tym drożejącym nawozie ciągle dużo zarabiają i zarabiają na całym społeczeństwie. Chociażby mamy problem na rynku trzody chlewnej. Przecież to jest tutaj temat związany bardzo mocno z tym regionem.
No właśnie, z powiatem łukowskim mamy tutaj dużo hodowców, dużo też niestety się zamknęło, tak?
I nie może być tak, że państwo mówi, że mnie to nie interesuje.
Z powodu ASF-u.
Po to jest państwo, po to jest władza, żeby reagować na takie rzeczy, które mogą się dziać. I jeżeli ASF przeszedł przez całą Polskę, zrobił spustoszenie w chlewniach, no bo tak to trzeba nazwać, to dzisiaj rząd nie może podnosić rąk i powiedzieć, bo wszędzie tak było, albo gdzieś sobie poradzili jeszcze gorzej. Potrzebne są odpowiednie działania i chociażby dla hodowców świń są potrzebne pieniądze. Ja to mówię otwarcie.
Skąd je wziąć?
Skąd je wziąć?
Mhm.
Wie pan, gdyby państwo było zmuszone do tego, że za takie rzeczy jak teraz się dzieje musi płacić, to nigdy by nie dopuściło do tego, żeby takie rzeczy się działy. I tutaj jest właśnie główna przyczyna. Gdyby premier Morawiecki potrafił wyciągnąć konsekwencje z ministra Kowalczyka czy z innych ministrów, że przez nich musi wydawać pieniądze, to wie pan, ci ludzie by się zaczęli starać tak, żeby w następnym budżecie tych pieniędzy nie trzeba było kierować w te rejony. Nie można powiedzieć, że skąd wziąć pieniądze. Tu jest życie i godność ludzi. Tego nie da się przeliczyć na żadne pieniądze.
W środę ogólnopolska akcja protestacyjna, kolejna. Co się dokładnie będzie działo? Bo ona jest planowana także w powiecie łukowskim.
No tak, w kilkudziesięciu miejscach w kraju będziemy znów na drogach. Będą bardzo różne formy. Można powiedzieć, że taką przewodnią myślą i formą jest to, że traktory pierwszy raz w takiej ilości będą wjeżdżały do dużych miast. Mamy zaplanowany i zgłoszony już wjazd do Łodzi, mamy zgłoszony i zaplanowany wjazd do Bydgoszczy, do Lublina, więc tych miast jest kilka i będziemy chcieli to zrobić tak, żeby ludzie w mieście też zobaczyli, że to dotyczy ich. Bardzo mało w Polsce mówi się o Zielonym Ładzie, o zmniejszeniu produkcji żywności, surowców, które później są wykorzystywane w produkcji jedzenia. My nie możemy udawać, że tego problemu nie widzimy.
Mhm.
Przecież produkcja żywności spadnie w Polsce o 20%. To jest przecież paranoja.
Będziemy zmuszeni importować żywność?
No, już ci politycy, którzy teraz wprowadzają Zielony Ład, zakładają firmę albo już założyli, by tą żywność przywozić z zagranicy, bo to będzie największy biznes.
Mhm. Z jakimi jeszcze postulatami idziecie do, powiem tak wprost, do wyborów, bo tak naprawdę nie wiemy, czy te wybory przyspieszone one będą, nie będą, czy PiS dotrwa do końca kadencji, jak pan to widzi?
Dziś ciężko powiedzieć, tak dynamicznych czasów w polskiej polityce dawno już nie było. Tyle, co dzieje się w ostatnich miesiącach, a nawet tygodniach, No to jest całkiem sporo. Chociażby tutaj sprawy z Pegasusem, czy dzisiaj z NIK-iem, które wyniknęły i kilka tysięcy szpiegowanych urządzeń. No to jest skala nieznana na świecie nigdzie. Jak ludzie są inwigilowani, podsłuchiwani, śledzeni. I to może naprawdę przewrócić polską politykę. Ja mówię, że ta nasza demokracja musi zostać oczyszczona z tego zła, z tego brudu, który teraz w niej jest, wplątał się. Pyta pan o postulaty. Ja bym się skupił na postulatach odnośnie strajków, bo to był taki priorytet rządu, ubezpieczenia rolnicze. My ciągle nie wiemy, co z ubezpieczeniami w nowym sezonie. Jedyne, co nasuwa się na myśl na temat ubezpieczeń, to to, że rok temu ich nie było. A jakie będą w tym roku? No miały być znane na początku roku, na przełomie roku. Ciągle nic nie wiemy. Ciągle nie wiemy właśnie, co z Zielonym Ładem, jak on będzie wprowadzony, jakie jest stanowisko naszego rządu. Czy znów to będzie taka transformacja, za którą zapłacą ludzie? Ja też pytam, co z nawozem, co z kosztami produkcji. No bo to jest sprawa priorytetowa do załatwienia na już, która będzie świadczyła o bezpieczeństwie naszego kraju.
No tak, bo lada moment wiosna, rolnicy ruszą w pola i co wtedy?
No i wtedy będzie problem, bo wielu, wielu z nas ma wyczyszczone sakwy z pieniędzy, nawóz drogi, firmy nie chcą dawać na kredyt, żądają zastawów, nawet hipotek, jeżeli ktoś kupuje nawóz na kredyt, więc sytuacja jest bardzo trudna. No, ale to jest też ten nieśmiertelny ASF w naszym kraju. 7 lat rząd PiSu walczy z ASF-em i nie ma żadnego sukcesu w tej dziedzinie. To jest niesamowite. I ciągle nie widzą błędów, a jeszcze słyszymy, że ciągle jest coraz lepiej. Dlatego główny taki program nasz, punkt to jest silne państwo, które bierze odpowiedzialność za to, co się w nim dzieje. Jeżeli pan pytał, skąd pieniądze na takie wypłaty, ja będę to dokładnie opowiadał na spotkaniu, ale jeżeli rząd, czy ktokolwiek wie, że musi zapłacić za coś z powodu swojej nieudolności, to drugi raz jednak go to boli i robi inaczej.
Bo się dwa razy zastanowić, czy zrobić takie albo inne ruchy.
Tak jest.
Mam jeszcze jedno pytanie, bo już pomału kończymy naszą rozmowę.
Tak.
12 lutego do Warszawy ma zawitać Polski Konwój Wolności. Ja inspirowany wydarzeniami w Kanadzie, czyli tutaj protesty przeciwko szeroko rozumianej polityce epidemicznej. Czy AgroUnia popiera te postulaty zniesienia wszystkich restrykcji covidowych i jakby najszybszego powrotu do normalności, jak to tylko możliwe?
No, my chcemy, żeby powrót do normalności był jak najszybszy. I jeżeli mówi pan o konwoju wolności, najpierw miał być 7, Później miał być 12. No, zobaczymy też, jak to wyjdzie. Mnie ciężko ocenić tak z boku, nie znając od środka organizacji, ludzi, którzy to organizują, jakie to są zamiary, więc my powoli patrzymy, obserwujemy i będziemy oceniać w miarę możliwości tych, które będziemy mieć.
Czy na Lubelszczyźnie, jak będą już, będziemy się zbliżać do terminu wyborów parlamentarnych, na Lubelszczyźnie będziecie mieć silną listę?
Musi być silna lista. Dwa ważne okręgi wyborcze tutaj na waszym terenie.
Szósty i siódmy.
Szósty, siódmy to musi być silna lista, bo to też są takie okręgi liczące się w kraju. I to dzisiaj można popatrzeć na to, kto reprezentuje dany okręg i ma Prawo i Sprawiedliwość, to z Lubelszczyzny pochodzi przewodnicząca Solidarności Rolników Indywidualnych i dzisiaj mu mówi, że ona nie ma możliwości wpływu na to, co się dzieje.
No, zdecydowaną większość ma tutaj Prawo i Sprawiedliwość.
No, ja uważam inaczej, jest duży wpływ, tylko trzeba chcieć. I my też się na tym skupiamy bardzo mocno, żeby mieć dobrych, silnych ludzi z mocnymi kręgosłupami i dlatego jeździmy tak po takich salach, spotykamy się w małych miejscowościach, wykuwamy w tych salach program i to jest dla nas najważniejsze zadanie na najbliższy czas.
Panie Przewodniczący, pięknie, pięknie dziękuję. Moim Państwa gościem był Michał Kołodziejczak, lider AgroUnii. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję serdecznie.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
No i fajnie, super, ekstra, profesjonalnie.